Mamy dwudziesty pierwszy kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego, już po świętach. Z drugiego jajka taką karteczkę wyciągnęłam. I tutaj jest napisane, że słów wypowiedzianych nie da się cofnąć. Także motto idealne na ten miesiąc. Trzeba się zastanowić nad każdym słowem, bo, nie może, bo może nie być odwrotu. Sprawy dobrze przemyśleć i dopiero mówić. Chociaż już bywało gorąco w tym miesiącu. <laughs> Dzisiaj jest kolejny dzień piękny, słoneczny. Dzisiaj już idę do pracy po tych kilku dniach wolnych na popołudniową zmianę. Ludzie siedzą w ogródkach, grillują, kawkę piją. Trochę późno wyszłam, muszę teraz szybko do pracy iść. Zobaczymy, nie wystroiłam się jakoś specjalnie, ale chyba już drugi dzień świąt to normalnie się przychodzi do pracy ubranym, nie w jakieś kreacje. Widzę, jest luneta, żeby patrzeć. Nie wiem, co tam widać. Widok na Esję. Muszę sobie usiąść chwilę. Są strasznie długie korytarze tutaj w tym domu opieki. Tutaj się człowiek nie napracuje jakoś specjalnie, tylko się nachodzi. Nogi to mnie tak zawsze bolą. Tutaj wydaje mi się, że z piętnaście kilometrów na zmianę się robi. Tutaj zrobili taki kącik, chyba żeby się zrelaksować, tylko nie wiem dla kogo. Tutaj był taki pokój spotkań. Jak na przykład przychodziła jakaś, ktoś czytać im gazety czy książkę, to tutaj cztery pięć osób wchodziło do tego pokoiku, tam był stół i mieli taki spokój, czy jak y, ktoś tam przychodził na rozmowy, to mogli sobie tam posiedzieć. A teraz y, zrobili dodatkowy pokój, wsadzili tam jednego pacjenta. Także starają się jak mogą.